Trwa protest lekarzy skupionych wokół Porozumienia Zielonogórskiego. W powiecie raciborskim zamkniętych jest 9 przychodni. W Raciborzu nie działają m.in. przychodnie Eskulap przy ulicy Kolejowej i Panaceum przy Wojska Polskiego. Strumienie pacjentów z zamkniętych placówek zlewają się w Centrum Zdrowia przy ulicy Ocickiej w Raciborzu. Najgorzej przedstawia się sytuacja w gminie Kuźnia Raciborska, gdzie zamknięte są wszystkie przychodnie. Burmistrz Paweł Macha zapewnił pacjentom z gminy darmowy transport do przychodni przy Ocickiej i szpitala przy Gamowskiej w Raciborzu.
W kościele ksiądz zapowiadał, że będzie dojeżdżał bus z Kuźni co godzinę, nie? Co godzinę, o 7 rano.
Pan wyruszył o której godzinie właśnie?
O 7 rano. Zarejestrowałem się, jestem umówiony na 12.
Dużo, dużo osób jechało tym busem o 7 rano?
Tylko dwie osoby. Pierwszy dzień na pewno ludzie nie wiedzieli po prostu, nie? Skąd? Spod ośrodka Amicus z Kuźni Raciborskiej. W Rudach akurat dzisiaj może będą wsiadać, ale dopiero o 8, 9, 10, nie? Tak rano może nie wszyscy wiedzieli o tym. Przyjedzie tutaj, zabierze, najlepiej jakby jakaś wywieszka była, konkretna godzina, bo jak na razie zostawił kierowca numer telefonu, także żeby się skontaktować w razie co, nie wiadomo, zobaczymy, jak będzie dalej, nie?
To jeszcze nie koniec, dopiero.